Co firma A P V myśli o uprawie bezorkowej? Czy widzi na niej przyszłość, czy to tylko chwilowa nowinka?
Bezwzględnie uprawa bezorkowa ma swoją przyszłość, zwłaszcza w dobie szukania wszelkiego rodzaju oszczędności w uprawie ziemi, w, w sytuacji, kiedy przychody z kosztami bardzo się spłaszczają, należy szukać możliwie dużych, różnych form oszczędzania. Uprawa bezorkowa na pewno temu służy.
Są rejony zarówno w Polsce, jak i poza granicami naszego kraju, gdzie bardziej sprawdza się technologia bezorkowa. Ale są też rejony, gdzie rolnicy preferują uprawę płużną. Zależy to też od tego, jakie rośliny są uprawiane. Jeżeli ktoś uprawia monokulturę, no chyba w tym przypadku jednak uprawa płużna będzie bardziej polecana. Z kolei w rejonach pagórkowatych skłony bardziej preferowana uprawa będzie bezorkowa. No tutaj rzeczywiście erozja wodna w znacznie mniejszym stopniu wpływa na, na, na psucie struktury gleby.
Moim zdaniem jest to przyszłość, ponieważ umożliwia duże obniżenie kosztów uprawy, co się przekłada na oszczędności dla użytkownika.
Co pan sądzi o uprawie bezorkowej? Czy to jest stały trend, moda, czy przyszłość rolnictwa?
Na dzień dzisiejszy jest to wszystko razem. Możemy powiedzieć, że i trend, i moda, i przyszłość rolnictwa idzie w tą stronę. Większość gospodarstw dużych i nie tylko dużych, te mniejsze gospodarstwa, które są, przekonują się, że na niektórych rodzajach gleby orka, tradycyjny system uprawy, po prostu jest już utopią. Jest to zbyt kosztowne, zbyt energochłonne i wymaga zbyt wiele, zbyt dużej ilości zabiegów. W normalnych warunkach, gdzie e, używamy normalnego systemu uprawy, czyli talerzówki czy kultywatora do zrywki ścierniska i później normalnej, wgłębnej uprawy przy systemie mulszowym, w zupełności w naszych warunkach to spełnia swoje zadanie.
Według mnie uprawa bezorkowa jest długofalowym trendem, długofalowym rozwiązaniem dla rolników. Będzie w najbliższych latach, podejrzewam, umacniała się jej pozycja ze względu na to, że uprawa ta ma, ma, ma parę ważnych aspektów, między innymi oprócz tego, że oszczędzamy czas, oszczędzamy paliwo, czyli oszczędzamy pieniądze, to walczymy również z erozją. A jak wiadomo, o, o gleby musimy w tym momencie bardzo mocno dbać, ponieważ ludzi nam przybywa, a ziemi nie. Więc uprawa bezorkowa zdaje się być takim rozsądnym kompromisem pomiędzy wydajnością a dbaniem o gleby, zapobieganiu erozji.
i budowaniu, budowaniu żyzności gleb.
Każdy praktyk zauważa, że uprawa orkowa wiele rzeczy wybacza. Jeśli natomiast decydujemy się na wprowadzenie jakiegokolwiek rodzaju uprawy bezorkowej, ja ze swojej strony oczywiście polecam uprawę pasową ze względu na jej wszystkie dobrodziejstwa. Musimy decydować się na to kompleksowo, całościowo. Jeżeli decydujemy się na wprowadzenie jakiejkolwiek technologii uprawy, musimy to robić od początku do końca, znając wszystkie tego aspekty.
Uprawa bezorkowa zagościła na polach dużych gospodarstw, gdzie było duże wymagania czasowe, spowodowały to wejście w ten system uprawy. Myślę, że uprawa bezorkowa będzie przekładała się również na mniejsze gospodarstwa, gdzie docelowo brak siły roboczej, usprawnienia techniczne spowodują, że również w tych mniejszych, u tych mniejszych rolników będzie miało to zastosowanie.